Siemano, witam w kolejnym odcinku z G4Skins. Otwieramy dzisiaj oczywiście kod promocyjny Rafikos, który daje Ci 5% więcej bonusu do doładowania. Są różne metody płatności, blik przelewy, skinkami, PaySafeCardem, PayPalem, masz bonusik, jeszcze masz walutę eventową teraz. I co? No jak wcześniej na stronce nie byłeś, to skrzynia za darmo. Też kod Rafikos, ty. <laughs> Szedłem i się zmęczyłem. Zacząłem mówić i dziwnie się mówi. Dobra, idziemy na bitwę. Oczywiście strona jest 18+, także no, wszystko też z głową. Lore. Mamy tu nowe rzeczy, ale musimy jakoś tak bardziej budżetowo chyba. Dawaj trzy takie kapsułki. Dwóch graczy. Nie wiem, co dzisiaj porobimy. Chyba nie mam jakiegoś takiego motywu przewodniego. Może potestujemy jakieś skrzynki? Albo kapsuły same? No to już było już to o kapsułach. Myślę, że nie raz nawet. Natomiast lubię te kapsułki, wiecie, że to fajnie też jak naklejki drużynowe widzę, czy tam autografy. O, no i kurczę, to jest co? I to jest po prostu to, nie? A jeszcze trzy jeszcze kapsuły przede mną, myślałem, że to jedna. Ja cię patrz, 5, a 56. <laughs> Mi się w oczach mieni, no to... Coś jeszcze? No kurczę. No kurczę. Potężna bitwa na kapsuły. Świetna. Piękna sprawa, naprawdę. No to mocno. To wyszło mocno, powiedzmy sobie szczerze. I stary, w takim wypadku dorzucimy chyba jeszcze jakieś kapsuły tutaj, co? Zrobimy coś za tysiaczka. Na pewno tak. Fuzy. Dobra. Zresztą zróbmy to w ten sposób. Zróbmy to w ten sposób. Zrobimy dzisiaj dwie takie mocne bitwy kapsułkowe. No bo tutaj poszło fajnie. Poszło fajnie, powiedzmy sobie szczerze. Jakbyśmy tą jeszcze wygrali, no byłoby ideolo, bot Ryan. Nie wiem w sumie na jakiego bota ostatnio wygraliśmy. Musimy to sobie w mózgu pamiętać. I będziemy mogli na tej podstawie sprawdzać. Imperial 30? O kurde. Cerku, pozwólcie, że się napiję. Opatentowałem nowy smak, znaczy ziomek mi polecił. Mango Flavor Pepsi. I wiecie co? Dobre jest. Znaczy było, bo teraz jak już to piję. Znaczy na początku to człowieku wziąłem, piłem, piłem. Już mi się przejadło. Ale oczywiście no Pepsi Zero. I co? Jest dobre. Jest serio dobre. Mango. Jak jeszcze nie piliście, to tylko szybko się przejada niestety. Lipa. 125, a nie ty O, okej. Wygrałem, ale co to za zwycięstwo. No okej, no bez żadnych takich efektów wow, nie? Na tej zasadzie. Dobra, pootwierajmy sobie tak. Eventową skrzyneczkę. Tak, pootwieramy, myślę, je do... O, szkoda, case hardened się pojawił. Pootwieramy je tak do 500 monet, żeby waluty mieć eventowej. Klejnotów tak zwanych. Code Red. Okej, fajnie. Było bardzo fajnie.
Ty to nie wiem, chyba nie jesteś za drogi, no dyszka to. No to dobra. I mamy idealnie 500. <laughs> O nie, tylko ta kolonia wszystko zepsuła, ale i tak ta skrzynka fajnie, kapitana. Dzisiaj porozdawała karty. Dobra, pyk. Breakerek, no i 2,60 skinek. Za fre. Fajna sprawa. Grill and chill otworzymy. Okej, o, nie no, dzisiaj fajnie, bardzo fajnie dzisiaj idzie, no. Powiem wam. Zrobimy jakąś taką bitwę, trochę droższe, trochę tańsze. Dobra, dawaj, ile tu jest? 192. Wartość itemów, czy też przedmiotów? 173 mamy Santico Fire, okej. Go jeszcze control. Go jeszcze control i może zrobimy jakąś bitewkę? Jeszcze jedną. Tylko kapsułek to 200 jest najdroższa, nie? Apel do G4. O, no i elegancko. Żeby dodali kapsułę za 500. To byłoby fajne, nie? Myślę, że wtedy byśmy działali. Okej. Kobalciki. Pit Viper, okej, to git. Idziemy od dołu. Tu kapsułki to już byliśmy. Bilionerów jedny, nie wiem, dobra, otworzę, nie? Choć nie jestem pewny tego. No i super, kurczę, bilionerzy. Bilionerzy w potrzebie. Ale 600 ziko. Fajnie. Wildfire'ek, elegancko. Na tym skończymy na razie. Baller. Dobra, Sunset za stówę. Dawaj. Guardian, nie wiem, chyba zależy od stanu. No. <laughs> No nie, niekoniecznie, co? Dobra, go jeszcze jakaś bitewka. Go jeszcze jakaś bitewka. Na spokojnie, ale tak też wiesz. Bez podjarania się, ale też bez jakiegoś tutaj przesadnego, stary, wiesz. Dobra, 5 i 3 robimy. Robimy 3, 320, to będzie pewnie ostatnia bitewka. Możesz w ogóle ten napisać, jak dzionek ci minął. Widzicie to kiedy? W piątek. Widzicie to w piątek. Nagrywam dzień wcześniej. Pewnie będę tam, no piątek będzie dosyć zapchanym dniem. Więc nagrywam teraz. I tak to wygląda, a nie inaczej. Okej, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, tylko no teraz dobrze byłoby <laughs> wygrać tą bitwę i to zapowiada się naprawdę świetnie. Choć ten Ins, no ale Jerry to wcześniej mu nie ten. Lorka chyba my i tak. No co ja gadam. Dragon Lore aż tyle? No dobra. Flow, ale my chyba jeszcze lepiej. Nie, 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 to nie jest tak jednak dużo warte. No i żeby tu się nic nie wydarzyło, nie niegodziwego. Chyba wygraliśmy. Nie wiem, 4 złote. Nie. I czyż kurde. Włożę sobie skrzynię bonusową za level. Nie mam cheatów. A nie, to jest chest. A jestem up. Spokojnie, spokojnie. Dobra, na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie jestem cheaterem, serio, mówię wam.